W tej chwili mamy już zawarte umowy z iloma punktami, panie dyrektorze?
23 punktami.
Z 23 punktami i już na miesiąc sierpień możemy kupować bilety miesięczne na nowej karcie w tych punktach, jak również kupować bilety dekadowe. Pozostają do wprowadzenia jeszcze dwa produkty, które zamierzamy wprowadzić w pełnej funkcjonalności w miesiącu sierpniu, a mianowicie możliwość doładowania elektronicznej portmonetki na karcie oraz płatność za bilety komunikacji poprzez internet. Od dziś zapraszamy wszystkich mieszkańców, wszystkich posiadaczy kart do tego, żeby już kupowali bilety komunikacji miejskiej poprzez ładowanie elektronicznej karty.
Takich punktów w Białymstoku są 23. Informacje na ten temat znajduje się na stronie internetowej. Zapraszam. Bilet papierowy, jeszcze się go nie pozbywamy przez chwilę, na pewno się nam przyda. Ja osobiście dzisiaj przyjechałem tutaj, żeby sobie załadować bilet na sierpień. Bilet ten będę chciał kupić. Na naszej stronie internetowej można pobrać taką instrukcję. To jest kilka ekranów, które informują pasażera o sytuacjach, które dzieją się podczas rejestracji karty. Myślę, że warto, żeby użytkownicy z tym się zapoznali. Miesięczny na sierpień. Tutaj już jest bilet na sierpień. Proszę Państwa, od sierpnia te bilety już będziemy mogli wykorzystywać w autobusach. Jeszcze możliwość sprawdzenia biletu.
Pierwszy raz pokazujemy sprawdzarkę, nową sprawdzarkę. Kontroler, każdy z kontrolerów będzie wyposażony w takiego typu urządzenie. I tu prosiłbym może kartę dyrektora chociażby.
Spróbujemy, czy zdam się, czy będę wystarczy przyłożyć.
Przyłożyć wystarczy, odczekać, odczytana karta została i teraz pojawiają się informacje, że dyrektor na chwilę obecną nie posiada ważnego biletu, więc w tym momencie zostałby, z tego względu, że bilet na sierpień.
Zostałem skontrolować. Co widać? Na sierpień.